Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zapraszam Cię do SINSAY. Także chodźcie, chodźcie, wchodzimy już do środka. I oczywiście od wejścia witają nas manekiny, czyli taka wizytówka sklepu, tym, czym sklep nas zaprasza, tym asortymentem, tym nas witają. No właśnie, patrzymy, w co są ubrane manekiny, a to, czy tym sklep nas zaprasza, czy też nie, no to na to pytanie Wy już sami możecie mi odpowiedzieć. Przypominam też moim nowym widzom, że nie wszystkie ceny czytam na głos, bo jeżeli widać daną cenę, to niekoniecznie muszę ją czytać na głos. Ceny też, jeżeli czytam, to czytam zgodnie z tym, jak są umieszczone na metce, czyli zaraz zobaczycie. No właśnie, mamy to 79,99. Fantastyczny żakiet. Te żakiety ogólnie w SINSAY są rewelacyjne. Ja za każdym razem praktycznie teraz Wam pokazuję i będę pokazywać, bo tyle, ile wiadomości dostaję na moim Instagramie o tym, że Wy, dziewczyny, zakupiłyście właśnie te żakiety i że jesteście tak bardzo zadowolone i że nawet macie różne, że trzy nawet niektóre tutaj dziewczyny piszą, że trzy sobie zakupiły te żakiety i są bardzo, bardzo zadowolone, także no to mega cieszy. Dobra, ja o żakietach, a zobaczcie, co ja rewelacyjnego Wam tutaj pokazuję. To są tak świetne bluzki, tak pięknie wyglądające, ja mam ochotę pomierzyć. Tak, mam ochotę być przy mierzalni i zakładać właśnie te ubrania na siebie i zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądać, będzie się prezentować. No ale to nie dzisiaj, nie dzisiaj, słuchajcie, ponieważ ja jeszcze jestem taka podziębiona, więc wiecie, to tak nie bardzo. No, za jakąś chwilkę, za jakiś czas. Tymczasem pokazuję Wam taką krótką kurtkę. No, teraz już nie krótka kurtka, tylko teraz zobaczcie, co my tutaj mamy. Taką bluzeczkę z kołnierzykiem białą, dość fajnie wyglądającą. Ja myślałam, że tam jest brudne, ale to po prostu jakiś pyłek tam się przyczepił. No i panterka. Tej panterki to jest po prostu... <laughs> po prostu jest jej dużo. Słuchajcie, panterka, rewelacyjna cena 39,99. Ona jest tutaj w pasie drapowana.
No i dość sporo jeansu. Nadal, słuchajcie, są modne zarówno spódnice długie, krótkie, jeansowe, z tym, że ten jeans bardziej taki ciemny, taki roboczy, ja bym nawet powiedziała. A tutaj zerknijmy sobie na to. Myślę, że też bardzo ciekawe, bardzo mi się podobały te spodnie. No i też w przystępnej cenie 49,99. Idziemy dalej i słuchajcie, będę pokazywała fantastyczne dzisiaj rzeczy. Tak, mamy tutaj ciekawą pozycję 49,99 i jest to o tyle fajna rzecz i ciekawa. Z tyłu mamy to wiązanie, więc to właśnie <laughs> czyni tą bluzeczkę taką bardziej ciekawą. No i kolorek, widzicie? Baby blue. I zaraz Wam pokażę drugi. No, będzie zdziwienie dziewczyny, czy nie będzie zdziwienia? Nie będzie zdziwienia. Mamy ten śliczny nasz pudrowy róż. Tak, ja potrząsam ubraniami, bo one inaczej, wiecie, wyglądają właśnie w momencie, kiedy pracują. 69,99. Ktoś tutaj odwiesił fantastyczna, długa, jeansowa spódnica z rozporkiem z przodu i właśnie to jest ten idealny kolor jeansu. Teraz mega w trendach. W trendach, co my tutaj mamy? Paseczki 39,99. Ja Wam powiem, że w 97 roku moja przyjaciółka Marzenka nosiła właśnie takie bluzki. Ona uwielbiała wszystko, miała z kołnierzykiem i w większości to były właśnie paseczki. Także mi się ona teraz przypomniała. 29,99, kolejne sztosy, petardy, zobaczcie. To jest cieniutkie, wiele dziewczyn pisało do mnie, że Ewela, to jest cieniutkie, to jest cieniutkie. Ale wiecie co? Niektóre dziewczyny chcą właśnie, żeby to było cieniutkie. Tutaj mamy golfik z krótkimi rękawkami i też mamy róż. No, zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. No ta wiosna to <laughs> będzie przepiękny czas i te kolory, które teraz właśnie są modne, to jest też fantastyczne, że się obudziły te kolory, że i ten niebieski, i ten różowy. Także to jest fajne, że mamy ten wybór, no bo nie wszystkie dziewczyny lubią tak, wiecie, bardzo, bardzo na różowo być. Tutaj mamy spodnie 39,99.
Ja ich też przedtem nie widziałam, ale wiecie, tych rzeczy jest dość sporo w Sinsay i zawsze jestem zaskoczona, bo widzicie, ile ja razy jestem w tych sklepach, a ja zawsze, zawsze znajdę coś nowego. No ja sobie tak lubię też przyłożyć jedną rzecz do drugiej rzeczy, wiecie, no tak w tej głowie mojej <laughs> różne rzeczy, jakieś stylizacje rodzą się. Tak. I kamizelki nadal też są modne. Tutaj marynara, ona ma, tak wiecie, już te rękawy ściągnięte, tak jakby do góry. Niektóre z nas lubią właśnie tak sobie podciągać, na przykład MUCKWA tak uwielbia. No a tutaj już mamy gotowe. No i spodnie, spodnie, dalej spodnie 49,99, szarość, zobaczcie, szerokie nogawki. No i tutaj mamy białe, białe. Ja uwielbiam, uwielbiam ten kolorek biały, ja czuję się świeżo, lekko, no uwielbiam, ale ja zawsze lubiłam biały, obok czarne. Troszkę fasonami się one różnią, ale mamy wybór, dziewczyny, dobieramy pod to, pod siebie, tak? Czyli co ja lubię, w czym lubię chodzić, w czym się czuję wygodnie. Po prostu musimy wiedzieć, co chcemy, a jeżeli nie chcemy, to pytamy się kogoś o radę. Co my tutaj mamy? Wiecie, co my tutaj mamy? Ja Wam pokażę. Sztosy. 29,99. Obie pozycje to są takie sukienki i zaraz sobie też zobaczymy skład. I ja wiem, że sporo dziewczyn kupuje takie sukienki sobie nawet na co dzień. One są wygodne, słuchajcie, no i ta cena, i ta cena, i kolorowe, więc też to jest fajne. Widzicie skład? No widzicie. Czyli w SINSAY znajdziemy fajne rzeczy z dobrym składem i w rewelacyjnej cenie. Dlatego nie lubię, jak ktoś ciągle mówi, że tylko tutaj są te najgorsze rzeczy, najgorsze składy. Słuchajcie, to nie jest prawda. Tutaj znowu Wam pokazuję tą drugą sukienkę. Ja wiem, że widzicie, komuś się może ten styl nie podobać, ale jeżeli chodzi o składowość, to znajdziemy dobry skład. No mamy też kolorku czarnym. Tutaj kolejna sukienka, bardzo ciekawa taka, ten materiał taką fakturę ma. No i podglądamy cenę, szukamy ceny, jak zawsze, jak zawsze. 35,99.
Te suknie to są suknie takie 69,99. Dla mnie to są wiosenne, to są takie wiosenki, pachną wiosną. No i cóż, no widzicie, też panterka. No i ja lubię takie sukienki właśnie wiosną, kiedy to narzucam jeszcze na siebie jakąś katanę, jakąś ramoneskę i już jesteśmy gotowe. T-shirty. Zobaczcie, od jakiej ceny? Od 9,99. T-shirty to jest kolejna taka pozycja, tutaj mamy za 9,99, którą warto kupować właśnie w Sinsay. Dlaczego? A dlatego przede wszystkim, że mamy tutaj świetne ceny ich i fantastyczne składy. W większości będą to czyste bawełny. Czasami jest jakaś domieszka, na przykład ten elastan, ale to wiecie, wtedy ona jest bardziej no, taka rozciągliwa, <laughs> tak? Nie jest też tam czasami jakaś domieszka czegoś innego jest potrzebna. To nie jest tak, że wiecie, że tutaj musi być 100% bawełny, ale w większości właśnie one mają 100% bawełny. No i ta cena. Także tutaj sobie oglądamy. Tutaj tylko kilka zaledwie Wam pokazuję tych pozycji, bo tego naprawdę jest ogrom. O, na przykład tutaj zobaczcie, jaka ciekawa. I też cena 12,99, rewelacja. Napisy love, świetna. No tutaj coś takiego. No i te żakiety. Żakiety w stylu Chanel. Teraz na wiosnę to jest po prostu obłęd. Pokazuję Wam guziki, bo nie zawsze te guziki mamy odsłonięte. One są tak ładnie teraz zabezpieczone często. No i zobaczmy sobie, jak ona wygląda, jak ona się prezentuje. Słuchajcie, i do jeansów, i na elegancko, i bardziej można wystylizować to troszeczkę na sportowo, więc no po prostu tutaj mamy tak dużo możliwości, dziewczyny, że naprawdę nie mamy co się bać takich żakietów. A to MUCKWA. Tak, to przeziębiona MUCKWA. Uśmiecham się do Was. Uśmiecham się serducha i idziemy dalej.
W Sinsay jest szeroka bardzo oferta właśnie jeansu, czy to będą spódnice, czy to będą spodnie, spodenki, no rozmaite rzeczy, jakieś, słuchajcie, katany, różnego typu inne rzeczy, które są właśnie z jeansu. Ten jeans jest moim zdaniem i zdaniem wielu, wielu osób bardzo dobry gatunkowo, no i oczywiście mamy go też w rewelacyjnej cenie. A co my tutaj mamy? Zobaczcie, spodnie dresowe na licencji 24,99, więc proszę, jest też to świetna oferta. Słuchajcie, jesteśmy w końcówce już naszego filmu i to już są dwie ostatnie pozycje. Ja przytulam Was bardzo, bardzo mocno, życzę Wam wszystkiego cudownego i do jutra. Buziaki, pa pa!